Witajcie w kolejnym odcinku vloga Katowice Airport. Dzisiaj opowiem Wam o Dreamlinerze w Pyrzowicach. Nazywam się Piotr Adamczyk, jestem PR menadżerem pyrzowickiego lotniska i gorąco zachęcam Was do oglądania. Zaczynamy! O, Enterek startuje. Dzisiaj mamy 25 dzień lutego 2021 roku i to jest dzień, który zapisze się w historii Katowice Airport, a to dlatego, że polskie linie lotnicze LOT przebazują dzisiaj do Pyrzowic jednego ze swoich szerokokadłubowych Boeingów 787, akurat w wersji 8, a to za namową biur podróży, które będą ten samolot wykorzystywały do obsługi bezpośrednich, dalekodystansowych rejsów czarterowych. Na razie są zaplanowane trzy trasy. To jest Cancun w Meksyku, który startuje dzisiaj 25 lutego, Puerto Plata w Dominikanie, która wystartuje 2 dni później. I to są trasy obsługiwane na zlecenie biura podróży Rainbow. Będą realizowane do początku maja. Każda z tras raz w tygodniu. No i mamy jeszcze do tego połączenie dla biura podróży TUI, które wystartuje z Pyrzowic do Punta Cany po raz pierwszy 3 marca i ta trasa realizowana będzie co 10 lub 11 dni. Na razie plan jest taki, że Dreamliner lotowski będzie bazował w Pyrzowicach mniej więcej do połowy maja, ale niewykluczone, że ten samolot zostanie z nami na dłużej, no bo wszystko zależy od zapotrzebowania biur podróży. Dreamliner już w drodze do Pyrzowic, a my pojedziemy teraz na drogę kołowania Sierra z bliska przyjrzeć się lądowaniu. Wieża fotografii, poprosiłbym Alfą, hotelem i na drogę kołowania Sierra, i tam postój w bezpiecznej od drogi startowej i pozostałych dróg kołowania.
Fotograf wieża przez Alfa Hotel na Sierrę bezpiecznej od drogi startowej pozostałych dróg kołowania zezwalam.
Dreamliner będzie lądował na pasie 2.7, czyli od strony Siewierza, czyli od strony wschodu. Pas 2.7 to jest najczęściej używany pas naszej drogi startowej. Około 80% operacji startów i lądowań w trakcie roku odbywa się z wykorzystaniem właśnie pasa 2.7, a to wynika oczywiście z Róży wiatrów na naszym lotnisku. No, przez zdecydowaną większość czasu w roku wiatry w Pyrzowicach wieją z zachodu na wschód, a wiadomo, że lubimy lądować pod wiatr, lubimy startować pod wiatr. I fotograf plus jeden na drodze kołowania Sierra w bezpiecznej od drogi startowej, pozostałych dróg kołowania i do lądowania Dreamlinera chcielibyśmy tutaj zostać. Czy możemy?
Fotograf plus jeden, wieża przyjęłam, tak będzie można pozostać.
No i historia się zapisała. Dreamliner wylądował w Pyrzowicach o godzinie 8:06, o 9:30 odleci z Pyrzowic bezpośrednio do Cancun w Meksyku. A my teraz zobaczymy go na stanowisku postojowym.
Dreamliner został wypchnięty ze stanowiska numer 25. No i teraz kołuje drogą kołowania Echo 3, Bravo Hotel, następnie Foxtrot, Echo 0, Tango i na drogę startową, start z pasa 2.7, a my jedziemy na drogę kołowania November. No, samolot jest ciężki, leci daleko, dużo bagażu rejestrowanego, pełny jeśli chodzi o liczbę pasażerów, więc pewnie rotacji dostanie stosunkowo późno. Wieża fotograf i fotograf plus jeden poprosilibyśmy z drogi technicznej Bravo na November i tam postój w bezpiecznej od drogi startowej pozostałych dróg kołowania.
Trzymaj się, mały, trzymaj się.
No i poleciał pierwszy rejs Dreamlinera z pyrzowickiej bazy. Rejs do Meksyku, do Cancun. Około 12-godzinny. Fajna sprawa. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka vloga Pyrzowickiego Lotniska. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie nam bardzo miło za docenienie naszej pracy. A jeśli macie jakieś pytania co do tego materiału, to zadajcie je proszę w komentarzach poniżej, a my postaramy się na nie jak zawsze merytorycznie odpowiedzieć. Gorąco zachęcam Was także do subskrybowania kanału Pyrzowickiego Lotniska na YouTubie, koniecznie z dzwoneczkiem, dzięki temu będziecie dostawali powiadomienia o nowych materiałach, które dosyć regularnie staramy się tutaj publikować. Widzimy się w kolejnym odcinku, a tymczasem mówię Wam do widzenia i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Cześć!